trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Boeing siedemset sześćdziesiąt siedem linii Egypt Air, lecący z Nowego Jorku do Kairu, runął do Atlantyku u wybrzeży Stanów Zjednoczonych. W katastrofie zginęło dwieście siedemnaście osób, a tragedia wstrząsnęła światem i wywołała falę spekulacji. Początkowo podejrzewano awarię techniczną, ale analiza czarnych skrzynek ujawniła niepokojące szczegóły. Nagranie z kokpitu sugerowało, że drugi pilot celowo skierował samolot w dół, podczas gdy kapitan walczył o odzyskanie kontroli nad maszyną. Egipskie władze odrzuciły teorię o samobójstwie, wskazując na możliwe problemy techniczne. Amerykańscy śledczy obstawali jednak przy swojej wersji, argumentując, że dowody wskazują na celowe działanie człowieka. Brak jednoznacznych dowodów i rozbieżności w raportach śledczych pozostawiają pole do spekulacji i teorii spiskowych. Czy drugi pilot rzeczywiście popełnił samobójstwo, zabierając ze sobą w śmierć ponad dwieście osób? A może prawda jest o wiele bardziej skomplikowana?